Rozdział drugi. Analogia między gorączką i herezjami. Nie należy dziwić się istnieniu herezji, ich siła wywodzi się ze słabości ludzkiej wiary, nie ma w nich prawdy, porównanie z zapaśnikami i gladiatorami. Nie dziwimy się przecież ani, że istnieje gorączka, która wśród innych śmiertelnych i bolesnych chorób niszczy człowieka, ani właśnie, że niszczy, bo po to właśnie istnieje. A dalej, jeśli obawiamy się herezji powstałych dla osłabienia czy zupełnego zniszczenia wiary, to powinniśmy się najpierw lękać tego, że właśnie po to istnieją. Bo jeśli faktycznie to sprawiają, muszą więc istnieć. Boimy się jednak gorączki, bo jak wiadomo jest czymś złym tak w przyczynie, jak i w skutkach. I nie podziwiamy jej, lecz w miarę naszej możliwości strzeżemy się przed nią, ponieważ już jej istnienia nie potrafimy usunąć. Herezje zaś, które niosą wieczną śmierć i ogień piekielny, wolą niektórzy podziwiać, iż potrafią to sprawiać, niż starać się, aby tego nie dokonywały, mając możliwości nie dopuścić do ich zaistnienia. Herezje zresztą nie byłyby tak groźne, gdyby zaprzestano się dziwić ich skuteczności, albowiem wywołują zdziwienie albo dlatego, że gorszą, albo że wywołały zgorszenie, dlatego budzą podziw, bo zdziwienie to wydaje się wynikać z interpretacji, że ich skuteczność pochodzi z jakiejś prawdy. Oczywiście to wydaje się dziwnym, że zło posiada takie niespożyte siły, gdyby nie było prawdą, że herezje uzewnętrzniają swą potęgę tylko w stosunku do tych, którzy słabo wierzą. W walce zapaśników i gladiatorów często ktoś odnosi zwycięstwo. Nie dlatego, że jest silny i nie może walki przegrać, lecz ponieważ ten, co przegrał, był zupełnie bezsilny. Zresztą ten, co wygrywa, zwykle później przegrywa z powodu mocniejszego zwycięzcy. Podobnie herezje cieszą się swym powodzeniem dzięki słabej wierze u niektórych, nic natomiast nie znaczą w stosunku do ludzi mocno i szczerze wierzących.